Jeśli nie macie konta w Betclic, możecie zagrać swój pierwszy kupon. Jeśli nie wejdzie, macie zwrot kasy. Witajcie na kanale Typerskim. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę. Tak jak zwykle powtarzam, bardzo nam się to pomaga, żeby się rozwijać. Korzystamy z promocji w Betclic i teraz tak, jeśli założycie konto w tym legalnym bukmacherze z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem i dodatkowo wpiszecie kod promocyjny obstawiamy 50, to możecie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie 57 zł. Może być nawet identyczny kupon jak gram ja i jeśli nie trafimy, wraca do nas 50 zł, które od razu można wypłacić. Promocja jest ograniczona czasowo, warto więc korzystać. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem, a jeśli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach. Po dwóch trafionych kuponach z Euro, trzeciego niestety nie udało się trafić, zabrakło nam zaledwie dwóch fauli w wykonaniu Anglii. Tutaj gdzieś pod moją głową możecie zobaczyć aktualny nasz bilans z Euro 2020-2021. My tymczasem postaramy się trafić kolejny kupon. Zobaczcie, co przygotowaliśmy z czwartego dnia Mistrzostw Europy. Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie 50 zł w Betclic. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajcie dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu między Hiszpanią i Szwecją. Później dopisujcie swój login z Betclic. Typujemy do godziny 21, a bonusy przyznane będą w każdy poniedziałek. Gramy dubla na Euro. W pierwszym meczu stawiamy na to, że Polska uzyska więcej rogów niż Słowacja. Jako przykład posłużyło nam niedawne spotkanie Austrii, czyli ekipy zbliżonej poziomem do Polski, ze Słowacją, w którym Alaba i spółka zdominowali mecz, kazali rywalom wyłącznie się bronić, a przy okazji nabijali sporo rogów. Skończyło się w nich wynikiem 8-0. Drugi przykład to mecz Polski z Islandią, kiedy to my dominowaliśmy i nabijaliśmy rogi. W efekcie mieliśmy ich o 5 więcej. Polska powinna przejąć kontrolę nad meczem ze Słowacją i mieć znaczną przewagę w kornerach. W drugim meczu gramy under celnych strzałów w meczu Szwecji z Hiszpanią i stawiamy, że będzie ich maksymalnie 8. Hiszpania to drużyna, która zarówno strzałów za dużo nie oddaje, ale również nie przyjmuje. Ostatnie mecze czy to z Portugalią, czy Grecją, a nawet Gruzją i Litwą to underowe wartości celnych strzałów. To są mistrzostwa, obie ekipy są mocne w defensywie, nie powinniśmy więc zobaczyć wielu okazji do wykazania się dla bramkarzy. Gramy under 8,5 celnych strzałów. Dzięki za to, że oglądaliście. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał i dawać łapki w górę. Korzystajcie z promocji w Betclic, ponieważ naprawdę warto, jest ona bardzo przyjemna. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście. Do zobaczenia.